Witaj! W tym poradniku dowiesz się, jak wrzucać na swoją stronkę założoną w serwisie VGH filmiki z serwisu YouTube. A więc pierwsze, wchodzimy na swoją stronkę, logujemy się na administratora, hasło. Ok. Po zalogowaniu się, no tutaj się logujemy, wchodzimy w panel administracyjny. A teraz przechodzimy na serwis YouTube. Ja pokażę, jak tutaj całą playlistę wgrywać, bo ma to swoje plusy, duże plusy. Ja wybrałem sobie taką playlistę. Klikamy udostępnij, następnie umieść. Trwa wczytywanie. Kopiujemy ten kod. Kopiuj. Wchodzimy na... To jeszcze to... Tak. Wchodzimy na naszą stronkę internetową. Wchodzimy na panel, panel administracyjny. Jak już tu weszłem, tak, weszłem. Dajemy zarządzaj treścią, dodatkowe podstrony, klikamy. Wpisujemy tutaj nazwę. Ja tutaj sobie ją przekopiuję z serwisu YouTube. O, tutaj laserowy gniew dzidy. Ok, taki sobie wybrałem. Kopiuję to. Przeklejam tutaj. Przez to muszę sobie jeszcze raz kod przekopiować. Kopiuję kod. Wklejamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Okej. Chyba wszystko pomyślnie. Tutaj na chwilę to włączę, bo chciałem wam pokazać plusy nagrywania, przesłania na swoją stronkę całych playlist. Po pierwsze, możemy przesyłać filmiki z playlisty dalej i nie musimy ładować tylu filmików, tylko po prostu jeden i na playliście się posługiwać. To jest playlista, możemy to przesuwać i tak to wygląda. Więc zapisujemy. Zapisujemy.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wchodzi, to już jest w sumie koniec. Tutaj, jak zobaczycie, wszystko pomyślnie przebiegło. Laserowi gniew dzidy jest. O, jest tutaj. O. Może nakręcę poradnik jeszcze, jak dodawać o takie czaty tutaj. Mi się kurde nie chce tło załadować. Ok. I mamy wszystko pięknie przebiegło pomyślnie. Tutaj komentarze można robić itp. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. No, nie taka ważna, ale dla mnie ważna. Mówię wam, wbijajcie, wbijajcie na moją stronkę. Okazyjne, bardzo fajne filmiki, także bardzo dużo gier, jak za chwilę wam pokażę. Gry można tak samo robić tylko na jednej podstronie, jak filmiki z strony 404 bajery. Tutaj pokażę, jakie gry na przykład. Tak tylko, no, dla przykładu, jakby ktoś chciał sobie wgrywać gry na swoją stronkę. Ejciu, nie ładuje mi się. No i tutaj na przykład są takie gry. O, że zrób drinka. Bardzo fajna gra. No, wszystko jest, działa. Także mówię wam, jeszcze pod moim filmikiem będzie link do mojej stronki, ale głównie to wystarczy, wpiszecie tutaj, no, tutaj gdzie to jest wpisane i wbijajcie, zobaczycie, fajna, fajna naprawdę stronka. Także mam nadzieję, że poradnik wam pomógł. Do widzenia, cześć, na razie!